Le spectateur, il peut commu-, il peut communier,
Widz może dojść do tej komunii, do tego, do tej więzi.
il peut méditer, il peut monter en grâce.
Może medytować. Może osiągnąć tę łaskę.
Mais c'est pas un phénomène aliénant, c'est pas, c'est pas, c'est pas, c'est pas une aliénation.
Ale nie jest to zjawisko ogłupiające, nie jest to alienacja.
Quand c'est fini, c'est fini.
Kiedy to się skończyło, to jest koniec.
Vous n'allez pas élever une église au cinéma.
Nie będziemy budowali jak gdyby kościoła w kinie.
Donc le cinéma est une bonne superstition.
Kino jest bardzo dobrym przesądem.
Elle rend l'homme digne.
Czyni człowieka godnym.
Le croyant, il est aliéné par sa religion.
Tymczasem wierząca osoba jest po prostu otumaniona religią.
Donc il faut que les religions retournent dans leur théâtre
I trzeba, żeby religie powróciły do swoich, jak to nazywa, teatrów.
et assister à une représentation de la Bible
I żeby uczestniczyć w przedstawieniu Biblii
au sacrifice d'Abraham
czy ofierze Abrahama, składanej przez Abrahama w teatrze.
au théâtre. C'est formidable.
To było wspaniałe.
C'est très bien, c'est pour ça. Moi, moi, je continue à lire des ouvrages religieux.
I, i zresztą ja cały czas oczywiście czytam książki religijne.
Moi, je lis saint Thomas d'Aquin, saint Bonaventure, mais j'y crois pas.
Czytam Toma, świętego Tomasza z Akwinu, Bonaventurę, ale nie wierzę.
Enfin, j'y crois pas, j'y crois comme un roman.
Znaczy, wierzę, znaczy czytam to jak powieść, ale to mi nie przeszkadza.
C'est pas gênant. Ce qui est dangereux, ce sont les gens qui y croient vraiment.
To, co jest niebezpieczne, to ludzie, którzy naprawdę w to wierzą.
C'est ça qui est archaïque.
To jest właśnie archaiczne.
C'est une poésie, en fait.
Jest to poezja, tak na dobrą sprawę.
Voilà. Dieu, c'est un beau poème.
Bóg, Bóg to jest właściwie piękny poemat.
Dieu existe au cinéma.
Bóg istnieje w kinie.
Pas de problème.
Nie ma problemu.
Czy dobrze rozumiem, że takim właśnie dowodem czy, czy filmem o tym mówiącym jest, jest Hadewijch, właśnie o tym, jak niebezpieczna jest, jest wiara, która właściwie staje się szaleństwem?
Hadewijch montre l'aliénation du sentiment religieux chez quelqu'un, c'est-à-dire qu'elle est, le personnage est totalement aliéné par sa foi,
Tak, Hadewijch pokazuje właśnie to, ten problem z odczuciem religijnym, bo ta postać jest całkowicie osaczona, czy jak gdyby całkowicie wręcz ogłupiała przez religię.
tellement aliéné qu'elle en devient criminelle,
Jest aż do tego stopnia, że staje się ona przestępczynią i na koniec wreszcie uwalnia się od tego, po to, żeby ponownie wejść w nowe życie duchowe, ale które nie jest już religijne.
mais à la fin, elle s'en délivre pour renaître à la vie nouvelle, spirituelle, mais plus religieuse. Et c'est, nous devons faire le même chemin qu'Hadewijch.
I my musimy przeprowadzić tę samą, przejść tą samą drogę, co Hadewijch.
Bardzo proszę, to, to pytanie od Piotra.
Ja bym chciał z panem, jeśli można, polemizować, ponieważ e, <clears throat> e, dzieło odrywa się od e, twórcy, od reżysera, żyje własnym życiem, nabrzmiewa znaczeniami. I pan mówi, że e, pana kino się odżegnuje właśnie od religii, a ja powiem tak, że pan zrobił e, Najbardziej katolicki film w historii, znaczy w, w, w ostatniej, powiedzmy, w ostatniej, w ostatnich dwudziestu, w dwudziestu latach kina francuskiego.
Le film le plus catholique de ces vingt dernières années de, dans le cinéma français, c'est l'humanité, puisque c'est Napoléon est le Christ.
To jest ludzkość, bo Napoleon jest Chrystusem przecież, tak naprawdę. I teraz jest, jest, jest jeszcze jedna taka rzecz, która, która no, jakby ciśnie się na, na usta po, po, po tym wszystkim, co usłyszeliśmy.
Il y a encore une chose qui, je voudrais dire après tout ce que nous avons entendu.
Otóż może się odwołam do koncepcji Antoine'a Artauda, który stworzył teorię te teatru okrucieństwa.
Peut-être je vais parler d'Antoine Artaud, du théâtre de la cruauté.
Otóż on uważał, że wobec właśnie słabości kościołów, re, religii, sztuka ma zastąpić religię, ale powtarzać coś, co jest fundamentem właśnie doświadczenia religijnego, czyli musi odtwarzać ofiarę.
Il estimait que dans cette, euh, en ce qui concerne la, la, la faiblesse des églises, des religions, l'art devrait remplacer la religion, mais répéter quelque chose qui est le fondement, la fondation de l'expérience religieuse. C'est-à-dire qu'il faut reconstituer le sacrifice.
W pana filmach jest, jest bardzo widoczny wątek tego, że ktoś musi złożyć ofiarę ze swojego życia, z, z życia in, innego człowieka, prawda?
On voit très souvent cette idée que quelqu'un doit faire offrande un sacrifice de sa vie, de la vie de quelqu'un d'un autre être, et qu'il doit y avoir donc euh, ce salut.
Żeby dostąpić tego odkupienia, tego zmartwychwstania w jakimś sensie. A więc y, myślę, że, że w, jeżeli pan pozwoli oczywiście, jeżeli, jeżeli dopuszczalna jest interpretacja filmu, który się odrywa jakby od rąk twórcy, to ja powiem, że, że właśnie te pana filmy mówią o tym, że tak naprawdę nie, sztuka nie jest w stanie powtórzyć tego autentycznego aktu ofiary, którą odtwarza właśnie chociażby no, to, co się dzieje podczas mszy świętej na przykład, podczas nabożeństwa.
Et je pense que, si vous le permettez, si l'on peut admettre une interprétation d'un film qui est détaché en quelque sorte de, de l'artiste, du créateur du film qui l'a fait, je pense que vos films parlent, disent, on va dire, que l'art n'est pas en mesure de reconstituer cet acte de sacrifice. Par exemple, ce qui se passe pendant la messe, pendant justement la, pendant la messe.
Bo to, co się dzieje podczas nabożeństwa, odnosi nas do życia, do konkretnego, do konkretnych sytuacji, w jakie wchodzi człowiek.
Parce que ce qui se, ce qui se passe pendant la messe, cela nous rapporte à la vie, à la vie quotidienne, aux situations actuelles.
Natomiast to, co się dzieje na ekranie, jest jednak relacją między bohaterami
Et donc, euh,
ekranowymi.
et donc, ce n'est pas une relation avec les héros, enfin, du, sur l'écran.
Pozwólmy Piotrze odpowiedzieć.
Non, mais vous pouvez vivre dans un film des, des émotions,
Oczywiście można przeżywać w filmie takie emocje,
du sacrifice, du renoncement, de l'amour, de la grâce.
właśnie emocje związane właśnie z, ze składaniem ofiary, z, z łaską, z przeżywaniem tego stanu.
Donc toutes ces émotions, vous pouvez les vivre par procuration dans un film.
Wszystkie te emocje możemy je przeżyć jak gdyby per procura właśnie poprzez film.
Donc la puissance du cinéma, je pense qu'elle est, elle est, elle est infinie et elle peut combler euh, largement tous les, tous les, tous les mystères les plus profonds de l'être.
A więc potęga kina, wydaje mi się, jest nieskończona i może wypełniać całkowicie wszystkie te najgłębsze tajemnice człowieka, istoty ludzkiej.
Même là, vous voyez, on parle, et même, même, en, même en parlant, on raconte beaucoup de bêtises,
Nawet tutaj, nawet tutaj rozmawiając nawet opowiadamy różne, różne dziwne rzeczy, różne głupoty, dlatego że nie, nie potrafimy ich wyrazić do końca.
parce qu'on n'arrive pas à exprimer. Moi, j'arrive pas à, vous me posez des questions, mais en fait, j'arrive pas à expliquer ce que j'arrive à faire.
Ja, ja nie jestem w stanie tak do końca Państwu wytłumaczyć, co ja robię.
Mais je vois bien Qu'avec ma caméra, j'arrive à, à aller dans des zones
Ale wiem, że z moją kamerą potrafię dotrzeć do takich obszarów,
dont je suis incapable de vous parler.
o których nie jestem w stanie opowiedzieć, nie jestem w stanie mówić.
Et je pense que vous pouvez les ressentir,
I wydaje mi się, że możecie to odczuwać, ale niekoniecznie o tym mówiąc, niekoniecznie nazywając to.
mais sans en parler.
Ja tylko chciałbym może doprecyzować, jeżeli można, pytanie Piotra. Czy, nie wiem, pan byłby zirytowany, z, czy odrzucał taką interpretację, że pana filmy można odczytywać jako filmy jednak religijne, że mogą niektórzy traktować je jako, jako filmy
C'est-à-dire, vous rejetteriez une telle interprétation que vos films pourraient être considérés comme des films religieux? Vous serez irrité par cela?
nawet katolickie. Czy to pana denerwuje, czy nie?
Ça vous énerve?
Non, mais je, je rejette tout ce que je viens de dire.
Nie. Odrzucam wszystko to, co, wszystko to, co powiedziałem.
En fait, tout ce que je dis ne sert absolument à rien.
Wszystko to, co mówię, nie służy kompletnie niczemu.
Et ça ne vaut rien.
I nie jest to niczego warte. Nic warte.
Je suis désolé, hein, mais...
Przykro mi.
Pan powiedział o tym, że, że kino właściwie ma nieograniczone możliwości. To jest
Vous dites que le cinéma a des possibilités infinies.
ciekawe dla mnie jest to, że pan wiele razy, wielokrotnie powtarzał o tym, że odrzucił filozofię właśnie dlatego, że operowała pewnymi konstruktami, teoriami, a pana interesowało wcielenie ich w ruch, w życie, a ruchem właśnie jest kino.
La philosophie Non, mais vous vouliez les mettre en vie. Vous vouliez justement les mettre en vie. Et c'est ce qui se passe au cinéma.
Zastanawiam się, czy rzeczywiście jest tak, że nie dotarł pan nigdy do takiego miejsca, w którym okazało się, że kino też ma swoje ograniczenia, że też y, można dojść do ściany.
Je voudrais savoir si vous n'êtes pas arrivé à un moment où le cinéma, lui aussi, a ses limites.
Non, je pense pas. Non, je pense que le, le cinéma n'a pas de limite.
Nie.
Le, le problème, c'est toujours le bonhomme, c'est pas le film.
Kino nie ma granic. To nie film ma granice, czy kino, tylko facet, człowiek.
Donc je dis simplement que
I mówię, chciałem powiedzieć tylko, że,
moi, je sais qu'en philosophie, il y a, y a, y a, des, y a des endroits...
że wiem, że w filozofii są takie miejsca, takie...
Par exemple, le personnage d'Hadewijch pose des problèmes philosophiques.
I na przykład postać Hadewijch stawia pewne kwestie, problemy filozoficzne.
Hadewijch, c'est un problème moral.
Hadewijch jest to problem moralny, etyczny.
Comment peut-on à la fois être totalement dans l'amour de Dieu
W jaki sposób można być jednocześnie całkowicie pogrążonym w miłości do Boga i zabijać?
et tuer? Donc ça, la raison est incapable de résoudre ça.
To i tutaj rozum nie jest w stanie rozwiązać tego dylematu.
Vous, vous ne pouvez pas, par le raisonnement, faire coïncider le bien et le mal.
Nie można poprzez proces rozumowy połączyć dobra i zła.
C'est pas possible.
To jest niemożliwe.
En mystique, vous pouvez.
W mistyce można.
Parce que vous savez très bien que dans, le pro, dans la profondeur de votre âme, il y a une réelle duplicité.
Dlatego, że doskonale wiecie, że w, w głębi duszy jest realna, autentyczna dwoistość.
Vous pouvez profondément aimer quelqu'un
Możecie bardzo głęboko kogoś kochać i jednocześnie go nienawidzić.
et le détester. Et ça, la raison ne peut pas l'expliquer.
I tego rozum nie jest w stanie wytłumaczyć.
Mais au cinéma, vous pouvez tourner ça.
A w kinie można to nakręcić.
Moi, je peux tourner ça.
Mogę to pokazać.
Je peux tourner la duplicité d'un être.
Mogę pokazać właśnie tę dwoistość istoty ludzkiej.
Mais c'est, ce sera dans un geste et ce sera dans un regard.
Będzie to poprzez gesty, będzie to poprzez spojrzenie.
Il y a plein de gens qui ont rejeté Hadewijch parce que Hadewijch,
Cała masa ludzi, którzy odrzucili Hadewijch, dlatego że
ça sort, ça sort du champ moral.
Hadewijch wykracza poza obszar moralny.
Et alors que je pense qu'Hadewijch, c'est la substance de notre âme.
Tymczas, a tymczasem wydaje mi się, że Hadewijch to jest właśnie sama substancja, istota naszej duszy.
Nous sommes dans un très grand désir d'amour, éperdu, d'aimer et d'être aimé, et en même temps, on est des sauvages.
Jesteśmy, żyjemy w czasach olbrzymiego pożądania właśnie miłości, żeby być kochanym, kochać. I jednocześnie jesteśmy dzicy, dzikusami, to znaczy jesteśmy w stanie zabijać
C'est-à-dire qu'on est capable de tuer Deux secondes plus tard.
Dwie sekundy później.
Une mère est tout à fait capable d'aimer son enfant et de tuer son enfant.
Matka jest całkowicie w stanie kochać swoje dziecko i zabić je.
Mais la raison ne peut pas expliquer ça. C'est même pas la peine d'essayer, c'est pas explicable.
Ale rozum nie potrafi tego wyjaśnić.
Donc au cinéma, on peut aller dans ces, avec, avec, avec une caméra, on arrive à rentrer dans des zones obscures
Nie ma sensu. W kinie tymczasem możemy pójść z kamerą, możemy pokazać różne te mroczne obszary,
et que moi-même, je, je ne m'explique pas.
których, i, i których ja również sam sobie nie potrafię wytłumaczyć, ale doskonale czuję, że poprzez taką czy inną scenę, że jest to prawdziwe.
Mais je sens bien dans une scène que c'est, que c'est, que c'est vrai. Voilà. Je vois bien qu'Adevitch
Wiem, że widzę, że Hadewicz
commet un, un, commet un attentat, et je vois bien qu'il y a quelque chose de sincère.
popełnia ten zamach, dokonuje tego zamachu i wiem, że jest w tym coś szczerego.
Ben, vous n'avez pas le droit de dire ça.
I cóż, nie, nie mamy prawa jak gdyby tego powiedzieć.
On ne peut pas le dire, voilà.
Nie można tego powiedzieć, bo jest zakazane, żeby to powiedzieć.
Aujourd'hui, c'est interdit de dire ça. Mais pourtant, c'est vrai.
A jednak taka jest prawda.
C'est le, le, le Norvégien, là.
To ten Norweg, prawda?
C'est ce qu'il a fait. Donc, il y a, pourquoi, pourquoi on est fasciné?
Co on zrobił? Dokładnie to. Dlaczego jesteśmy zafascynowani czymś takim?
Parce que cette violence, elle est là.
Dlatego, że ta przemoc, ta, ta gwałtowność jest jak gdyby w nas.
Alors lui, lui, il est passé à l'acte.
Ale on przeszedł do aktu, do czynu.
Mais ça, c'est un personnage pour le cinéma.
A to jest właśnie postać kinowa.
C'est au cinéma qu'il faut faire ça. C'est ça le problème.
To w kinie trzeba to robić.
Au cinéma, c'est très très bien, ça, c'est parfait.
I tylko to. W kinie to bardzo dobrze, byłoby to doskonałe.
Le problème, c'est qu'il est sorti du cinéma.
Problem polega na tym, że on wyszedł z kina i on w to naprawdę uwierzył.
Il y a cru vraiment. C'est un Adevitch.
To jest taki Hadewicz.
C'est-à-dire, c'est un fou.
To jest szaleniec.
Donc pour pas être comme ça, eh ben, il vaut mieux aller voir Adevitch, parce que Adevitch va vous faire faire ça.
Więc żeby takim właśnie nie być, lepiej pójść zobaczyć Hadewicz, dlatego że Hadewicz nie, nie ma tutaj, nie ma tutaj żadnego niebezpieczeństwa.
Mais il n'y a pas de danger, vous n'aurez pas de sang sur les mains. Vous allez vivre une expérience de, de pur amour de Dieu et de très grande violence.
Nie zrobicie tego w kinie. Przeżyjecie to doświadczenie właśnie za-, zabijania i jednocześnie tej bardzo miłości do Boga i jednocześnie bardzo wielkiej przemocy.
Ben, vous verrez qu'en sortant, vous vous sentirez très très bien.
I trzeba pamiętać, że wychodząc wtedy poczujecie się lepiej.
Alors peut-être pas tout de suite, hein, mais une semaine après.
Może nie od razu, nie natychmiast po wyjściu z kina, ale po jakimś czasie.
C'est étrange.
To dziwne.
Mais c'est l'homme qui est étrange.
Ale to człowiek w ogóle jest dziwny.
La, la nature humaine est très étrange.
Natura ludzka jest czymś bardzo dziwnym.
Elle est très contradictoire, elle est très ambiguë.
Jest bardzo pełna sprzeczności, jest bardzo dwuznaczna.
Donc il faut que l'art rende cette ambiguïté.
I dlatego też trzeba, ażeby sztuka oddawała właśnie tę dwuznaczność.
C'est ça son travail.
O to chodzi.
Et le l'art n'a pas à nous dire voilà ce qui est bien, voilà ce qui est mal, lui c'est bien, lui c'est mal.
Ale sztuka nie będzie nam mówiła to, co jest, to jest dobre, ten jest dobry, tamten jest zły i tak dalej, bo to nudne.
C'est, on s'ennuie là-dedans. On a besoin d'expérimenter l'ambiguïté de notre être.
Potrzebujemy eksperymentowania tego właśnie, tej dwuznaczności naszej istoty.
Voilà. Et ça, ça nous fait du bien.
I to nam robi dobrze.
Mais Pasolini, c'est ça. Hein. Vous voyez Pasolini,
Ale Pasolini właśnie jest, jest taki.
il y en a plein des gens comme ça qui ont fait des films comme ça. Bergman, Bergman, c'est l'hypocrisie, le mensonge.
Pełno jest takich ludzi. Bergman. Hipokryzja, kłamstwo.
Ah, c'est, le mensonge, c'est des thèmes extraordinaires.
To jest, kłamstwo jest wspaniałym tematem.
Mais les jugements esthétiques aujourd'hui font que si, si on fait un film sur ça, on dit ah c'est mal, et cetera.
Ale te oceny estetyczne dzisiaj, że kiedy powiedzą, o, że no cóż, o, to jest niedobre, to źle to zrobił, nieładnie to wygląda.
Mais voilà. Le problème, c'est le, c'est le jugement critique.
Najgorsza jest ocena, najgorsza jest ocena krytyczna.
Proszę Państwa, jeżeli są pytania, bardzo proszę.
Ja mam pytanie, dzień dobry.
Tutaj.
Y, Ja chciałam zapytać, y, w jaki sposób dobiera pan aktorów?
Je voudrais vous demander de quelle manière vous choisissez les acteurs?
Jaki jest klucz i skąd pan bierze tak y, wyjątkowe twarze?
Comment ça se passe? Où est-ce que vous trouvez des visages si euh, extraordinaires?
Bah, d'abord, je passe très, très longtemps.
Przede wszystkim spędzam bardzo dużo czasu, żeby znaleźć aktora.
Donc, trouver un acteur, ça me demande une année.
Czasami zajmuje mi to rok.
Donc, je n'ai pas de directeur de casting.
Nie mam szefa od castingu i wykonuję tę pracę sam.
Je fais le travail moi-même. Donc, c'est très, c'est très long, c'est très éprouvant.
A więc jest to bardzo długi proces, bardzo męczący,
On commence par ne pas trouver, par, par, par douter.
bo często nie jestem w stanie, nie, nie jestem w stanie szybko znaleźć.
En général, je, je les trouve dans des agences pour emploi.
Zwykle znajduję ich w biurze zatrudnienia, w biurze pracy.
La plupart de mes acteurs sont des chômeurs.
Większość moich, większość moich aktorów to bezrobotni.
Donc ils sont libres.
A więc są wolni, mają czas.
Parce que j'ai eu trop de problèmes avec des gens qui ont quitté leur travail pour le film
Bo miałem za dużo problemów z ludźmi, którzy musieli zostawić swoją pracę, żeby grać u mnie.
et qui ont eu du mal à le retrouver. Donc c'est très compliqué de prendre des gens qui travaillent.
Potem mieli problem z ponownym znalezieniem tej pracy. Dlatego bezrobotny z kolei to jest doskonała, doskonałe rozwiązanie.
Le chômeur, c'est très bien. D'abord, il a besoin de travailler, il a besoin d'argent.
Przede wszystkim potrzebuje pracy i potrzebuje pieniędzy.
Donc ils ne travaillent pas du tout.
A więc nie pracuje w ogóle,
En général, ils ne connaissent pas du tout mon cinéma.
w ogóle nie znają przede wszystkim ci goście mojego kina.
Ils n'aiment pas du tout mes films.
Nie lubią, nie podobają się moje filmy.
Donc ils travaillent, ils travaillent pour l'argent.
Więc pracują dla pieniędzy.
Donc ils ont un bon rapport
A więc mają bardzo dobrą relację, którą uważam za zdrową.
que je trouve sain. Et euh, ensuite, je, je passe à peu près... Euh, je fais, je fais des essais quand je, quand j'en, quand j'en choisis.
I następnie, następnie przeprowadzam eseje, znaczy przeprowadzam testy, próby,
Donc j'essaie de, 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 je tourne des scènes
kręcę jakieś sceny, gdzie sprawdzam ich zdolność, ich możliwość zagrania jakiejś roli.
où j'éprouve leur capacité à jouer pour voir s'ils sont capables, devant, devant une caméra, de faire semblant.
Czy są w stanie, czy są w stanie zagrać przed kamerą, żeby udawać coś przed kamerą.
Il y a des gens qui arrivent, des gens qui n'arrivent pas.
Są, są tacy ludzie, którym to wychodzi, są tacy, którym się to nie udaje.
Ensuite, je parle beaucoup avec eux.
A potem bardzo dużo i długo z nimi rozmawiam.
Donc je les connais par cœur.
A więc znam ich właściwie niemalże na pamięć, na wskroś.
Donc je sais sur quel fil il faut tirer pour les faire rire, pour les faire pleurer, pour les émouvoir.
I wiem, za które nitki trzeba pociągnąć, żeby ich rozśmieszyć, żeby zapłakali, żeby się wzruszyli.
Donc je ne les dirige jamais à partir du, à partir des événements du scénario.
I nigdy nie kieruję nimi, nigdy nie kieruję nimi w oparciu o to, co jest zapisane w scenariuszu.
Donc pour jouer une scène, je fais toujours appel à un événement personnel de l'acteur.
I żeby zagrać jakąś scenę, zawsze odwołuję się do jakiegoś wydarzenia, do jakiegoś przeżycia indywidualnego tej osoby.